Witam serdecznie, Młode Wilki Biznesu. Dzisiaj chciałem taki poruszyć może nietypowy temat w ramach mojego kanału, ponieważ chciałem porozmawiać o tym, co jest lepsze, spółka z o.o. czy JDG. A to jest w nawiązaniu do materiału Macieja Wieczorka, czyli eksperta w Bentleyu, który skłonił mnie do tego, żeby to właśnie nagrać. A mianowicie jego materiał był naprawdę dobry i przekonujący. Przekonujący na tyle, <laughs> że sam zacząłem się zastanawiać nad tym faktem, bo ja prowadzę działalność jako JDG, czyli jednoosobowa działalność gospodarcza. I głęboko to przemyślałem i byłem trochę zdumiony, że chyba jestem, można powiedzieć w cudzysłowie, durniem, <laughs> że działam właśnie w oparciu o taką działalność, czyli JDG. Bo on to tak fajnie przedstawił i jakby użył argumentów, że to jest właściwie jedyne rozsądne rozwiązanie w ramach prowadzenia działalności gospodarczej. Więc postanowiłem ten temat zweryfikować, czy rzeczywiście może być lepiej. Skorzystałem z doradców, z trzech doradców w ramach swojego biznesu i wszyscy stwierdzili, że nie. Że te JDG, czy spółka cywilna, jak zwał, wcale nie jest taka zła. Może na papierze wszystko wygląda genialnie, że tam płacisz 9%, tutaj płacisz 18%, czyli generalnie no musisz być matołem, skoro chcesz płacić więcej, skoro tam możesz płacić mniej. Otóż nie do końca. Wytłumaczono mi, że wszystko zależy od charakteru biznesu, jaki prowadzisz. Jeżeli funkcjonujesz i działasz tak jak ja, w oparciu o handel internetowy, nie budujesz hal, nie wiem, nie kupujesz maszyn, nie zatrudniasz 200 ludzi i nie wiem, i masz biznes, który jest narażony, obciążony może bardziej jakimś ryzykiem, to wcale tak nie jest. I nie warto wchodzić w spółkę z o.o. Tylko i wyłącznie dlatego, że tam masz 9%, bo jest dużo więcej komplikacji. On sam o nich wspominał, co jest niby uciążliwe, ale nie do końca, bo tam to ci załatwi księgowa, to ci tutaj podatek płacisz taki, czyli te 9%.
Że tak wcale nie jest uciążliwe wypłacać tych pieniędzy. Oczywiście, że jest ciężko wypłacać pieniądze. Jak nie chcesz, jak chcesz, żeby to były większe pieniądze, a nie, nie wiem, 4000 zł, 4000 zł miesięcznie. Bo jak chcesz wypłacać większe pieniądze, to po prostu nie unikniesz podwójnego opodatkowania, bo wypłacisz po prostu i zapłacisz podatek od tej kasy, którą chcesz wypłacić. No. Więc jeżeli masz tego typu sytuację, że chcesz korzystać z kasy po prostu, z tej spółki, no to dostaniesz w dupę. I to mocno. Chyba że chcesz po prostu korzystać symbolicznie z tych pieniędzy i tam reszta leży na koncie tej spółki i sobie tam działacie w ten sposób. Ale mi to nie pasuje. To jest bardzo ciężkie do ogarnięcia, w sensie takim, że każdą złotówkę, którą później będziesz chciał więcej wypłacić, bo potrzebujesz zrobić coś na już teraz, nie wiem, kupić coś, bo masz taką fanaberię albo coś, i od tego jeb podatek 19% na przykład. Od razu przy wypłacaniu będziesz musiał zapłacić. A w JDG idziesz, wypłacasz, przelewasz. Dzisiaj masz na koncie 1 000 000 złotych, chcesz kupić sobie, nie wiem, Teslę czy coś tam innego, to sobie idziesz i kupujesz twoje pieniądze, ty sobie decydujesz, żadnego podatku nie płacisz. A z drugiej strony, patrząc, jeżeli tam rzeczywiście podatek jest ten 9%, a tutaj masz w JDG 18%, to na papierze rzeczywiście wygląda to gorzej, albo dużo gorzej, no bo to jest kilka oczek procentowych więcej. Czyli teoretycznie musisz oddać więcej pieniędzy do państwa w ramach podatku dochodowego. Tyle, że sytuacja wygląda w ten sposób, że to twoim zadaniem jest poukładać tak biznes, żeby tego podatku płacić jak najmniej. I jeżeli jeszcze masz zespół do tego doradcę podatkowego, którego właśnie poszukuję, to dobrego, przepraszam, bo byłem na spotkaniach, ale poszukuję dobrego, to wtedy po prostu płacisz podatku mało. No i tylko o to chodzi. A to, że tam też, jeżeli chodzi o JDG, płacisz składkę ZUS, to jest, można powiedzieć, taki podatek albo zryczałtowany, który daje ci po prostu tą możliwość tej elastyczności, o której przed chwilą wspominałem. No i co z tego, że zapłacisz te 1000, nie wiem, 400 czy 500 zł, jeżeli zarabiasz przyzwoite pieniądze, Powiedzmy, zarabiasz na czysto 50 tysięcy miesięcznie. To co ci szkodzi zapłacić ten 1400 zł za spokój i luz, jaki masz w ramach dysponowania swoim kapitałem? To jest nic. Problem ZUS-u właściwie dotyczy tylko i wyłącznie ludzi, którzy są na starcie i mają małą kasę i za mało zarabiają. I to dla nich jest problem, rzeczywiście, że te 1500 zł co miesiąc musisz supłać i oddawać dla państwa właściwie za nic. No ale to tylko i wyłącznie ich problem. Jeżeli ty prowadzisz poważną działalność gospodarczą, to dla ciebie to nie jest żaden problem. Więc ten argument dla mnie też, jak się okazało, właściwie jest słaby. No, wyglądał jakby w ustach Macieja bardzo rozsądnie i fajnie, no bo w sumie jak sobie te 1500 zł byś nie płacił, bo tak jest w spółce z o.o., no to w tym momencie jakbyś sobie to razy 12 zrobił, to ci wyjdzie, że to jest kilka, no około 20 tysięcy powiedzmy złotych rocznie, które by ci zostało w kieszeni. Ale to nie zmienia faktu, że jest po prostu dużo bardziej ciężej tam w tej spółce z o.o. i o wszystko się musisz naginać generalnie i wszystko jest tak skomplikowane. Ja mówię o kasie generalnie i wydatkowaniu i obrotem tą kasą. I to powoduje, że ja wolę zapłacić te 1400 i mieć spokój i po prostu jak sobie chcę, to idę do banku, biorę, albo robię sobie przelew, albo idę do bankomatu, wypłacam i nie muszę później się księgowej tłumaczyć, dlaczego wypłaciłem i po co i co ona ma z tym zrobić, bo to jest, kiedyś miałem jedną spółkę z o.o., także wiem, jak tam sytuacja wyglądała odnośnie rozliczania. Trzeba się wiecznie tłumaczyć księgowej. A w przypadku JDG nie ma takiego czegoś. Jest pełen luz. Robisz swoje i w ogóle. Maciej dużo, dużo też mówił o tym, że po prostu ryzyko. To on chyba jest sparzony tym, że kiedyś miał duże kłopoty i był zadłużony czy tam na bańkę, czy na ile. Okej, no to tak mu się zdarzyło. Ale w większości przypadków ludzi takich na przykład jak ja, to nie dotyczy. Jeżeli nie masz, tak jak wspomniałem wcześniej, jakichś ambicji wielkich inwestorskich w ramach rozwoju biznesu, bo nie na przykład ja niczego nie produkuję, tylko handluję. Więc to sam każdy doradca mi powiedział, że to w pana wypadku to w ogóle jest absurd, żeby wchodzić w temat spółki z o.o. Bo po co? No, jeżeli nie wiem, nie mam zamiaru wydać nie wiem, 20 baniek na postawienie hali i biorę pod to kredyt.
no to wtedy spółka z o.o. jest jak najbardziej wskazana i potrzebna. Ale jeżeli tego nie mam zamiaru zrobić, no to w ogóle nie ma o czym dyskutować. JDG jest wtedy dobre, a tak jak mówiłem, <clears throat> o podatkach, no trzeba je tak czy siak płacić, a od optymalizacji trzeba zatrudnić dobrego doradcę. Także Maciek, nie gadaj bzdur, tylko powiedz całą prawdę, jak to wygląda pod kątem, a nie generalizujmy, bo generalnie ta sytuacja jest naprawdę zróżnicowana i dla każdego bardzo indywidualnie różna. Więc ja bym się nie bawił w spółkę z o.o. i tam szukał jakiegoś zatrudnienia siebie na 1/16 etatu, nie wiem, wynajmowania swojego mieszkanka na tą spółkę z o.o., wynajmowanie swojego samochodu na tą spółkę, żeby tylko wyciągnąć jakieś tam marne parę tysięcy złotych i po prostu później się bić cały czas o tym, żeby wyciągnąć, jak tu wyciągnąć większą kasę z tej spółki bez opodatkowania. Bo to jest po prostu cały czas jak w kasynie. Ale chodzi o to, że jeszcze raz powiem, Maciek, powiedz, nagraj materiał rzetelnie o tym, komu się tak naprawdę opłaca spółka z o.o., a nie, że spółka z o.o. opłaca się wszystkim. Także mam nadzieję, że mój materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, dawajcie suby. Pozdrawiam Was serdecznie, Młode Wilki Biznesu. Pozdrawiam też Maćka Wieczorka, robi dobre materiały, ale tutaj potrzebowałby chyba kolejnego w ramach wyjaśnienia, odniesienia się. Pozdrawiam.